Witaj w Summoner's Rift.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Maciej i mam tu dla Was kolejny odcinek z serii League of Legends. Gram sobie dzisiaj Jayce'em, mówiłem Wam, jak długo na niego wyczekuję. Nasz team jest następujący: Akali na midzie, Nida plus Irelia top, ja i Jarvan bot. A na przeciwniku mamy następujących. No i takie informacje też, dlaczego ja nie nagrywałem.
Zawsze jestem gotowy.
Byłem chory, można to słyszeć po moim nosie, mam zatkany, po moim głosie, mam zatkany nos.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
A co do serii ten filmów, nie pojawiały się tak, albo czekałem na szybszy internet, więc już go mam, pięć megabitów, czyli wow, nice. Do mojego jeden megabita to jest O P internet. Więc powinny się pojawiać filmy z Borysem i może jeszcze jakieś innymi osobami. No i to widzicie. Uwielbiam, o, fajerwerki.
Pojawiły się stwory.
Nieraz mogą wypaść wcięcia w tym filmie, to tak wiecie, też jakby mi ktoś wszedł do pokoju, więc przepraszam z góry za to, jakby ktoś wbił, więc albo będziecie to słyszeć. No takie życie. No ogólnie Jayce to jest fajny A D carry, można go robić pod off-tanka albo pod sam damage. Ja polecam bardziej go robić pod off-tanka, bo on będzie i dłużej przeżywał na linii i, i w ogóle. No, można harasować trochę. O, widzicie, boją się przeciwnicy. No i mamy Dariusa, dobrze nie, nie Fiora. Fiora to by była dość ciężka. No dobrze. No i sobie lastujemy Jayce'em. No, czuję coś, jakiś haras lekki z naszych przeciwników. Zobaczymy, jak Jarvan będzie ogarniać. O, jak ja nienawidzę tego harasu. Dobrze, no. I są jakieś teraz, jak tam mówi przeciwnik. Licz osiem. No. What? Czemu miałem tak mało H P? Kurde. No zwaliłem. Dawno nie grałem Jayce'em, więc...
Trzeba dużo go zabić, bo jest najwięcej golda i expa. Co jest takim minusem w Jayce'ie? Yy, gra nim bardzo mało osób. Sam nie wiem dlaczego, iż ta postać jest bardzo fajna. Dobrze się nią gra, więc nie wiem, ale nie wiem czemu często nie grywam. Oha. Przepraszam za odgłosy w tle, to nie jest moja wina. Wiecie, rodzina i w ogóle. Coś czuję ciężką linię tutaj z tym Twitchem, który może potem się bawić tego ninja i w ogóle Darius Hara z skillami. O, ja już nic nie robię. O. Jak ja... Eee. Twitch odpalił truciznę. No, ogólnie teraz nie wiem, na jaką wybrałam postać, ale katar słychać. Sorry. Yy, na jaką będę zbierać. Yy, więc myślę, że chyba teraz Jaxa sobie kupię. No, po Jayce'u kupiłem sobie Caitlyn. Taka całkiem miła postać do gry. Tu Jarvan będzie fajnie, jak będzie miał ulti, a nie jak Darius, bo Darius to będzie robił masakrę ulti. O, tam Twitch właśnie to no dobrze. Ej, zostawiam go ziomka. No właśnie. Wow! Dawaj, dawaj, żyj, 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 Jayce, żyj. Okej. Okay. No, świetnie, nie mam many, naprawdę. No. Chyba na razie, no, będę sobie tak spokojnie sobie tu stał pod tym turetem i to hitował. Za turetem będę stał nawet. Nie, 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 nie.
I co?
Norma, norma, po prostu norma, lubisz. Nie, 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 nie. Super. Ale on mi strasznie dużo zwalił z tej trucizny. Dobra. Się martwię. Kupię sobie lepiej sporo tak warto.
Pełna moc.
Ja sobie... O, ty mi wypadł. No to mi idealno, mega damage. Nie to ma fajną skórkę.
Nie znam strachu.
Mm, teraz jestem do tego z levelem. Nie wiedziałem, że ten Twitch tak dużo wali z tego zaognienia. No dobra, będę wiedział.
Nie patrz.
Sojusznik pokonany.
No, więc dobrze to się prezentuje. No ale nie zawsze są walki wygrane. Też zależy od teamu, prawda, jaki jest.
Wypatruj horyzontu.
Myślę, że ten Twitch mnie walnął, on potem z tego zaognienia mi strasznie dużo wali na samym początku. No, na Jayce tak sobie maksujemy najpierw Q, potem bramę. W sumie ta brama nie jest, ale jak zamienimy właśnie w młot rtęciowy, to brama jest całkiem niezła, gdyż wali taki największy damage wśród skilli. Walnę sobie tu warda. No i co sobie.
Wytyczam
Przeciwnik pokonany.
No słabo lasituje, to jest masakra. No, duże dzięki.
Przyszłość rysuje się w jasnych barwach.
Przeciwnik pokonany.
Żadnych błędnych kroków.
Mm. Co? Jaki damage? Co mógł... Aha, okej.
Wypatruj
Widzę, Twitch tu nieźle się bawi. No, ja też nieźle daję nawet. Hmm. Znaczy, będzie trochę ciężko ulti Dariusa, ulti Twitcha. No, może być dość trudno. A nie no, ja też w sumie walę bardzo dużo im. Więcej niż myślałem. Brama i to w sumie to wali dwieście, jeszcze czterdzieści procent to daje trzysta, więc nie jest aż tak, o dobrze. No my jakby tak przejęliśmy inicjację, oni mają wybite życie. No. To jest trochę minusem tego Jayce'a, że nie zawsze się odpala ta brama, to jest takie niemiłe.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
No nie, myślałem, że uda się z taką odległością. No dobra. No. Co? Tu już sześćdziesiąt hitów. No w sumie jak on wali to. Japan!
Nie mam many. Naprawdę, Twitch? Gonisz nas?
Przemiana zakończona.
No, Darius. Prawie. No, tego. Mówię właśnie Jayce, że on potem płacze na brak many. Twitch.
Nie patrz za siebie.
Eee, no, naprawdę tak? Nie, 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 nie. Dobrze. Żyj.
Zapewni siłę.
Mm, to ile potrzebuję many? pięćdziesiąt? No to siedemdziesiąt. Czyli mam już na to moje combo.
Porywacz wrócił do gry.
O, trzy trzy ta Akali się wypaliła. Irelia zabrała kilo. No to, to jest, przepraszam, zegarek.
Zniszczono twoją wieżę.
Ojoj, Zyra.
Przeciwnik pokonany.
No!
Zawsze jestem gotowy.
Naprawdę, jak ja kocham, jak mi się ta brama nie odpali, to jest takie dobre. O, Twitchu. No!
Pełna moc.
Już drugi raz to samo. Walłem tylko z samego piorunującej eksplozji i nie odpaliła mi się brama.
Przeciwnik
O, to jest to! To jest ten ból. Na to właśnie czekałam. No rzuć tutaj to swoje coś.
Nie patrz za siebie.
No, tak. Aha, tu się wrócił.
Przeciwnik pokonany.
Dobrze. Okej. Jeszcze mamy dwunastą minutę. Ja sobie kupię tłuczek. Bo lubię ten item na Jayce, jest bardzo przyjemny. Yy, poczekam jeszcze chyba sobie na tą płotkę na manę, żeby potem nie tracić.
Okej.
Jestem gotowy.
Przeciwnik pokonany.
Okej, zginie tak.
Sojusznik pokonany.
No, ten mid by trzeba pusznąć, ten jest prawie w ogóle nie pusznięty. Tutaj też pewnie naszego, że u nas w początku nam puszli. Nawet nie doszli. Ej, no co? To sobie patrzałem, a Jayce nie. No, Zyra jedenasty level. Lecę, Jarvan.
Żadnych błędnych.
A macie. O, Twitch wali o wiele więcej ode mnie.
Niech uderzy
No, teraz już się przyjemnie rozhituje. Jak już się wali duży damage. Łoj! I to jest właśnie to, ten, ta moc Jayce'a. Jest moment, przeciwnicy tracą jedną czwartą. Nie no, jedną piątą. Jak się Jayce nafiduje, to ten też. No!
Udało ci się zabić wroga.
Kurde.
Przeciwnik pokonany.
Dobrze. Jest kill dla nas. O, Zyra znowu padła. Ajajaj, szkoda, że nie trafiłeś. Grałem kiedyś z Jarvanem, ale nie wiem, ta postać nie przypada mi do gustu w ogóle. Niewygodnie mi się nią gra. Uciekaj, Twitch. Dobra, Jarvan, napnij się.
Patruj horyzont.
Nie.
Przywoływacz wrócił do gry.
O, Twitchuś.
Wzmocnienie!
Jaki? Nie no, Twitch, co ty myślisz? Kurde! Jeden...
Udało ci się zabić wroga.
I zabiję mnie trucizna.
Zostałeś pokonany.
Dobra.